Dzisiaj ma miejsce finał konkursu Daj Przepisa, który zorganizowany jest w ramach programu Żółty Talerz. A Żółty Talerz jest po to, żeby dzieci w Polsce jadły zdrowo.
Ta akcja jest skierowana do dzieci, ponieważ dzieci chętnie jadłyby produkty, tylko te, które lubią. A my często chcielibyśmy, aby jadły też inne produkty zdrowe i te o wysokiej wartości odżywczej. I z nami mają szansę nauczyć się tych produktów, poznać nowe smaki, jak również później realizować je w swoim żywieniu.
Super było gotować z Michelem, bo ym, ugotowaliśmy zdrowe fast foody. Szczerze mówiąc, nie wiedziałam, że można zrobić zdrowego hamburgera.
Myślę, że jest inicjatywa niesamowita i żeby w każdej szkole każde dziecko miało świadomość i żeby rodziców, nauczyciele, wychowawcy mieli świadomość, że to jedzenie, ta zdrowe jedzenie jest potrzebne.
Udało się nam namówić naszego wychowawcę do zdrowego żywienia. Na przykład żyje teraz sześć dni bez słodyczy.
Przekonują o tym nas psychologowie, a potem życie to weryfikuje i potwierdza. Jeżeli dziecko jest zaangażowane osobiście w zakupy, w przygotowanie, to potem inaczej to smakuje i je. Dajmy dzieciom wybór, dajmy im szansę. Uwierzmy w nie.